Bracia Szejowie prowadzą po pierwszym dniu rywalizacji w Valvoline Rajdzie Małopolski. Załoga pochodząca ze Śląska ma rachunki do wyrównania z trasami w okolicach Beskidu Makowskiego.
Rok temu też była podobna <laughs> sytuacja, że prowadziliśmy, ale niestety nie udało się tego dowieść. W tym roku trzymamy koncentrację od pierwszego O S u i jakby sukcesywnie jakby jedziemy, nie popełniamy błędów.
pięć i pół sekundy do liderów tracą aktualni liderzy klasyfikacji generalnej Mistrzostw Polski Grzyb i Binięda.
No nie jestem zadowolony z swojej jazdy. Pierwszą jazdę, pierwszą pętlę przejechałem bardzo słabo, dużo hamowań zepsułem, dużo zakrętów czekałem, nie pojechałem i właściwym rytmem, ale wszyscy mieli tak samo trudno.
Domowa impreza zmobilizowała braci Kotarbów do skutecznej jazdy. Załoga Citroena C trzy po pierwszym etapie zajmuje trzecie miejsce.
Bardzo dużo znajomych przychodzi, bardzo dużo ludzi nas oznacza na Instagramie, na Facebookach, na TikTokach, więc y, czy jest dodatkowa presja, jest dodatkowa motywacja na pewno. Ja nigdy nie jeżdżę pod presją, nigdy nie patrzę na czasy.
Szansę na wysoką pozycję już na pierwszym O S-ie stracili wiceliderzy klasyfikacji Mistrzostw Polski Matulka i Dymurski, którzy wypadli z trasy.
No, zakończyliśmy przedwcześnie, już na samym początku pierwszego odcinka. Myślę, że tam nie zagrało parę rzeczy. E, zmieniająca się przyczepność w samym zakręcie. E, może źle ustawiony samochód, złe podejście do tego zakrętu, ale e, no stało się, idziemy dalej. Wszystko wskazuje na to, że jutro pojedziemy.
Wśród osiek prowadzą Sobczak i Marczewski, którzy świetnie bawią się na trasach rajdów Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy.
Naprawdę myślałem, że będzie gorzej po zapoznaniu, ale bawimy się całkiem nieźle.
Losy Valvoline Rajdu Małopolski rozstrzygną się w sobotę. Przed kierowcami jeszcze osiem O S-ów i ponad osiemdziesiąt kilometrów ścigania.